Arciu, czy ty wiesz, że dzisiaj są twoje urodzinki? I to są wszystko prezenty dla ciebie? To są wszystko twoje prezenty. A tutaj siedzi dwóch gości <laughs> jak coś. Najpierw torcik, Arciu, tak? A wtedy prezenty. Zgadzasz się? Jak się zgadzasz, to daj głos. Daj głos. Dobra, chyba się zgodził. Słuchajcie, mamy delikatny problem z zapaleniem świeczek, bo one mi zgasają na tym wietrze. I myślę, Arciu, że będziemy śpiewać ci sto lat przy zgaszonych świeczkach, dobra? On już bardzo chce zjeść ten torcik, więc musimy się pospieszyć. Arciu, myślę, że ja i wszyscy widzowie życzymy ci tego samego. <laughs> On już nie może się doczekać. Życzymy ci, żebyś żył jeszcze dużo lat w zdrowiu. Bunt. Bunt? Czy chcesz dostać torcik? Dobra, uwaga, śpiewamy. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto? Ares! Dobra, ja próbowałam, nie da się zapalić. Robię wszystko, ale nie da się zapalić. Arciu, mogłeś życzenie pomyśleć, <laughs> zanim zjadłeś torcik. To jest torcik parówkowy. Teraz Arciu będzie miał więcej siły, jak zjadł, bo ten torcik był jego śniadankiem, <laughs> dlatego on był taki marudny trochę. Ale za chwilę się ucieszy, jak będzie prezenty otwierał. I tak, ten kocyk też był jego prezentem. Położę Arciu tutaj, żeby było widać, że masz dwanaście latek, że to już jest poważny wiek. Arciu, z gośćmi się nie podzieliłeś. Zobacz, jak goście tam patrzą. Czy to już czas otwierać prezenty? Jeszcze chwilę. Czemu zasłaniasz swój wiek? To jest piękny wiek. Zmiana czapeczki. Arciu, pokaż się, jaką czapeczkę ubrałeś. Arciu! <laughs> To, to, aha, ty pod kolor wziąłeś? Wziąłeś pod kolor? Patrzcie, wziął pod kolor czapeczki.
To ja mam ci otworzyć? Ale to twoje prezenty, to ty je musisz otworzyć. No wyciągaj, ja mam ci pomóc, dobra. Ciągnij, wyciągaj, mocno, mocno. Mocno, o matko. Mocno. Dobra, trzeba pomóc. Zobacz. Taki smaczek. Co to jest? Pierwszy raz to mam jak coś. Oddawaj to, musimy otworzyć. Akurat wieprzowy, a zobaczymy, jakie tu są jeszcze, Arciu. Zobacz. Przetestuj. Nigdy tego nie miałam i nie wiedziałam, że to jest takie cieniutkie. Ja myślałam, że to będzie troszeczkę grubsze. Dobre czy nie? Czekaj, zobaczymy. Proszę. Jeszcze? Smakuje ci, tak? O, zobacz, jaki duży. Taki duży zjesz? <laughs> No pewnie, że zje. Ale on wyciągnął jakiegoś misia. <laughs> Czemu mi go dajesz? Zobacz. Misiu, taki misiu. A ty miałeś dać całą torbę, a nie tylko misia, bo tam więcej rzeczy było. Zobacz, jaki miś. Co to jest za miś? Zobacz, to jest więcej rzeczy. Mam otworzyć i wszystko mam pootwierać. To jest, Arciu, to samo, co, co tamto, dobra? Zobacz, takie cienkie. To my chyba otworzymy inne smaczki. No, pokaż, co tam masz następne. Następne smaczki? Jakie? No jakie ty masz smaczki? <gasps> Takie jakieś z ryby. O matko, jak się skupi. A ty lubisz rybę, prawda? I chciałbyś to otworzyć teraz? Chciałbyś otworzyć. Dobra, otwieramy. Poczekaj, musisz się przesunąć, bo ty mnie tu spychasz z altanki. Tam się przesuń, do tyłu. On już uwagi na mnie nie zwraca. On chce rybkę. To otwieraj. Tu ciągnij. Poczekaj, tu. Tu ciągnij, mocno. Zębów sobie nie połam. O, patrz, widzisz, wyszło ci. Mocno. Dobra, otworzyliśmy. I uwaga, uwaga, poczekaj, bo ja muszę tutaj... Czekaj, czekaj. Zobacz, jakie to są duże smaczki. Proszę. Taki duży smaczek. Proszę bardzo. Zasmakuje mu, czy mu nie zasmakuje? Boże, jaki on jest zaspany, biedny. Dobry był ten smaczek? Dobry, czy taki sobie? Taki sobie? Czekaj, następne. Bo nie możesz dużo jednych smaczków zjeść, bo my mamy pełno smaczków. A ty chciałeś jeszcze. Zamykamy i otwieramy następne, dobra? Otworzymy następne smaczki. Teraz, Arciu, na pierwszą zabawkę trafił. Musisz ze środka wyciągnąć, no. Ciągnij mocno.
Nie daję rady. Nie, to, to, to jest, <laughs> to jest rączka. Patrz. Tu. No, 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 no. Trzymaj. Mocno, mocno. Mocno ciągnij. <laughs> Czekaj, ci pomogę. Zobacz, ty kiedyś miałeś taką, prawda? Miałeś takie kółko kiedyś i to było twoje ulubione kółko, tak? Fajne, co? No, dawaj, ciągnij. Ciągnij to kółeczko. Ale fajne, podoba mu się. Podoba. Jak mnie ciągnie. Ale mu się podoba. No super, masz kółko. Super, a złapiesz? A nie mogę ci rzucić, bo jest to. Musimy to zdjąć. Poszedł sobie. A gdzie ty poszedłeś z tym prezentem? Otwieramy następne. Dawaj, odkładamy to. Tu może leżeć? Może. Dawaj następne. Ciekawe co te... A o, dobra, ja wiem. Pokaż. I wszystko jasne. Ares uwielbia takie zabawki, które mają takie kolce i nie są <laughs> zbyt duże, poczekaj. I jak on robi? Tak robi. Dobra, chyba na razie ta zabawka wygrywa, co? A poczekaj, tutaj tylko zdejmiemy to. Ciągnij i ja ci to urwę. No. O. Jakiego on jeżyka ma. On miał kiedyś takiego jeżyka, nie? Miałeś takiego? Miał takiego, tylko mu się popsuł chyba. Ale super, dawaj go. Dawaj tego jeża. Dawaj tego jeża mi szybko. Łow, nie da mi. No i teraz się uśmiechnął. Teraz się uśmiechnął, od razu inny pies. Jeżyk jest lepszy niż smaczki? Naprawdę? To bym nie pomyślała, Arciu. Gdzieś ja wiem, co ci się podoba, jakie zabawki. Chodź, bo ty masz jeszcze dużo prezentów. Chodź, bo będziesz cały brudny, chodź. Ale super. Ale on ma jeża. Otwieramy następne? Dawaj go. Otwieramy, jak się cieszy. Taki fajny, taki fajny jeżyk. Ale otwieramy następne, dobra? Mogę odłożyć? Nie mogę odłożyć? Wzywa mnie, że mam mu oddać. To jest najlepszy prezent na razie. Mały jeżyk. Dawaj następne prezenty, ale nie tak pojedynczo. Co tu znowu mamy? A tego nie jadłeś jeszcze, wiesz? Tego jeszcze nie jadłeś. W ogóle to są Aresa ulubione smaczki, ale on takie kosteczki mu kupowałam. Zobaczcie. I to są roladki, a ja takich roladek ci jeszcze nie kupowałam. Otwieramy? Otwieramy, dobra. Słuchaj, Arciu, źle otworzyliśmy i patrz, nie ma dziury. Zobacz, już nie da się ani z jednej, ani z drugiej pociągnąć. Musisz ziąbkiem tak. Dasz radę to urwać?
Spróbuj, może ci się uda, co? Taka pogoda się trafiła Aresowi na urodziny, że prawie go nie widać na nagraniu. Jak ciemno jest. Nie dajesz rady też. No nie wiem, jak to otworzyć. Nie mam nożyczek przy sobie. Czekaj, no próbujemy, próbujemy, no ale widzisz. Tamtego nie daliśmy rady otworzyć, ale tu są podobne. O, może być to? Z wołowiny? Wyciągnij sobie jednego. I co? Patrzcie, tak to wygląda. Tak to wygląda. I mówisz, że dobre, a miękkie? Twarde trochę. Dobra. Tych na razie <laughs> łapą trzyma, żeby mu nie wzięła. Ty. Dobra, następne? Tych już nie. Musisz z każdego po trochu posmakować, dobra? Zamykamy? Zamykamy? Dobra. Dawaj następny prezent. A tutaj jest misiu jakiś, zobacz. Zobacz, tu jest misiu. Patrz, i on też piszczy. Zobacz, patrz, co on robi. Same kury będziesz miał, Aresław, a zobacz, twoi goście tam dalej patrzą. Zobacz, jaka fajna kura taka. Co tam jeszcze mamy? Ja widzę jeszcze jednego misia, Arciu. A tam taki duży miś. No, ja nie mogę. A ten jaki fajny. O kurce, jaka kura. Pokaż mi ją. Po, a jak ona robi, pokaż. Ale ona robi. I też takie ma oczy jak tamta. O kurce. Ty widziałaś, jaka kura? A aż mi w palec ugryzłeś. Zo- czekaj, musimy ją pokazać całą. Poczekaj, muszę ją złapać dobrze. Ja nie mogę. Jaka kura. A jakie nogi masz. Zobacz, jakie ma. O matko, zaraz rozszarpana będzie. Kura, nie! O nie, głowę jej urwie. Co tu się dzieje? O matko, jaka kura świetna. Jaka świetna kura. A dasz mi się pobawić? <laughs> Da mi się pobawić nawet, o matko. O nie, spadła mi. Da mi się nawet pobawić, proszę. O jeny. Jaka fajna. O matko, wszystkie prezenty rozwali. Wszystkie prezenty rozwali. O matko.
Ares się kula w smaczkach. Zabieram kurę. Zabieram. <laughs> Dobra, kura idzie na bok. Otwieramy następne prezenty. Tutaj ją wrzucamy. Przynieś następne prezenty. No przynieś następne. Co ty tam jeszcze masz? No to jest dalej wszystko twoje. Pokaż. Sprawdzamy. Poczekaj, ja muszę tutaj przykucnąć. No wyciągamy. No ja wyrzucę tak. O, te smaczki Ares już miał. To mu na pewno smakuje. To mu smakuje. Tego nie miał. I tego nie miał. Czy mnie trochę poniosło z tymi smaczkami? Ej, pustą torbę przyniosłeś. <laughs> Do góry nogami. Wypadło. A nie, jest coś tu jeszcze. Wypadło ci mysza, zobacz. O, to Arciu jeszcze nie mieliśmy, a to wygląda fajnie. Które otwieramy? Czekaj, bo to jest to wszystko to samo? To? To, co tutaj pokazujesz? Dobra, to dawaj, otwieramy. A masz, otwórz. Dasz radę otworzyć? Arciu, to jest suszone mięso. Zobacz, takie coś. Dobre? Czekajcie, chyba dobre. Chyba mu smakuje. Smakuje mu? Smakuje mu, czekaj, to jeszcze ci dam. Poczekaj, siad. Uwaga. Czekaj, bo to są aż dwa. Smaczne? Smaczne było? No nie mam więcej tutaj. No nie mam już. Jeszcze byś chciał? No dobra, to ci dam jeszcze, proszę. Jeszcze pięć paczuszek, o matko. Co ty zrobisz z tymi wszystkimi smaczkami? To są te same, Arciu. Tych mu zamówiłam najwięcej, bo on to najbardziej lubi. Dobra, te na razie na bok. Zobacz, osiołek! Pokaż! Pokaż, jaki osiołek! Jaki fajny. A myślisz, że on piszczy też? Piszczy! Słyszałeś? Zobacz. On też piszczy. Ty, bo mi całą rękę do pyska wziąłeś. Jakiego ma osioła! O kurcaki! Fajny? Dawaj go. Dawaj go. Czy najmniej ci się podoba? Chyba najmniej, co? Nie, podoba mu się. Fajny osiołek. Mam odłożyć osiołka? Dobra, to odkładam osiołka. Odkładam tu. Co my tam jeszcze mamy? Idź zobacz, co jeszcze mamy. No jeszcze zobacz, tutaj jeszcze paczuszki masz. No. No dawaj to. To są płucka. Płucka otwieramy? Tak? Otworzyć ci płucka? Chyba otworzymy też, co? Czy ten piesek lubi płucko? Czy tak średnio?
Jeszcze? Jeszcze. Czyli jest dobre, tak? Dobre płucko. Proszę. Jeszcze? Czy starczy? Jeszcze? No to wyciągnij sobie. Dobra. Starczy, bo jeszcze tam mamy, mamy paczuszki. Jeszcze? Ostatni. Trzy paczuszki zostały. Czy ty musisz za każdym razem rzucać na podłogę? A to jest to, co mieliśmy. Arciu, to. To, co nie mogliśmy otworzyć w domu, otworzymy. I... I takie coś. Pokaż. Co to jest? Aha, to są te, te cienkie. I tutaj też są te cienkie, tak? Mogę? Czy nie mogę? Ja myślę, Arciu, że porąbało mnie ostro z tymi smaczkami. To już było otwarte, to przed chwilą jadłeś. Zobaczcie, ile on ma smaczków. Arciu, czy ty jesteś zadowolony z prezentów? Trzynastych urodzin ci tak szybko nie wyprawię. O tak wczesnej godzinie, bo ty zamulasz. Zamulasz o tej godzinie, jak się nie wyśpisz. <laughs> Ja mu zabrałam to. Chcesz to ode mnie? To uwaga. A! <laughs> O nie, uciekło mu. <laughs> Trzynastkę robimy mu wieczorem. Tak, Arciu? Emeryt. Trzynastki nie robimy tak szybko, dobra? Daj mi tego jeżyka, emeryt. Daj ci tą chustkę, zdejmę, bo źle leży. Dawaj chustkę. Ty, emeryt. <laughs> Dawaj, dawaj chustkę. A naprawdę mnie poniosło z tymi smaczkami, z tą ilością. A jeszcze domawiałam, bo mi się wydawało mało. Bo zamówiłam na początku te cienkie. Nie chcę tego, chcę to. Zamówiłam te cienkie i mówię, on się nawet tym nie naje takimi cienkimi i domówiłam jeszcze. Dawaj tego jeżyka. Dawaj mi tego jeżyka. To jest jedyna rzecz, która ci się podoba z tego wszystkiego? Resław. Za kilka godzin on będzie szalał za tymi smaczkami. Bo na razie zjadł torcik. To jest najedzony. Nie, emeryt? A kółko? On miał takie kółeczko, on uwielbiał to kółeczko. Tylko tam to było takie tanie i bardzo szybko się zepsuło. A to chyba jest porządniejsze. Idę mu zabrać to kółeczko. Idę mu zabrać, dawaj. Dawaj mi to kółeczko. Daj, będę, będę ciągnąć, daj. Daj, będę ciągnąć.
Dobra, to ja idę ci kurę zabrać. Idę ci zabrać kurę. Zobacz, co ja mam. Zobacz. Co jest lepsze? Co jest lepsze? Kółko? On woli kółko niż taką kurę fajną. A wolisz kółko czy jeżyka? Jak ma wybierać między kółkiem a jeżykiem, to raczej wybierze jeżyka. I misiu nie? Misiu to w domu taki, nie? Do zabawy. Słuchaj, Aresław. Trzeba sprzątnąć po tej twojej imprezie. Ja mam sprzątać, a ty się bawisz? Dobra, to ty się baw, a ja sprzątam te twoje wszystkie smaczki. Chyba musisz się podzielić z całym gospodarstwem, bo ty tego nie przejesz. Wiesz, jaki ty będziesz grubiutki, jak to wszystko zjesz? <laughs> Ale masz kółeczko. Zabiorę, zabiorę mu, zabiorę mu, zabiorę mu. Dawaj, dawaj mi to kółko. Ale on ma siłę. To wcale, ała, taki emeryt nie jest. To wcale nie jest taki emeryt. On po prostu był zaspany. Zaspany był, nie wiedział, co się dzieje. Ty nie zjadaj gości! O nie, on gości zjada. Arciu, to są goście. Zostaw gości. Tu weź jakiegoś smaczka sobie wyciągnij. On tego przez rok nie przeje. Ares, cały kosz smaczków. Naprawdę będziesz to przez rok jadł. Do następnych urodzin akurat. Arciu, czy my kończymy tą szaloną imprezę dla emerytów? Tak? To rób papa. Rób papa. O matko, spadł prawie. <laughs> Jeszcze chyba nie kończymy. Ty, porządne papa tutaj chcemy. Emeryt. Ja widzę, że ty jesteś zaspany, oczy masz zaspane. Już cię więcej nie obudzę o tej godzinie. Ty, papa zrób. Nakrzyczał na was. Arciu, zrób papa. On jeszcze nie chce kończyć tej imprezy. Widzicie, wystarczyło mu samego jeżyka kupić. I te, też by był, też by był szczęśliwy. Tak, Arciu. Jeszcze możecie chwilę popatrzeć, jak Arciu się cieszy. Arciu, ale musisz papa zrobić wszystkim. Chodź. Emeryt, nie pyskuj. Papa robimy. Dalej, chodź, chodź, wstawaj. Wstawaj mi tu szybko, bo za chwilę skonfiskuję tego jeża. <laughs> No będziemy wyzywać. Będziemy wyzywać. Skonfiskowałam jeża. Teraz musi zrobić papa. O matko. Takie wysokie, wysokie papa. Uwaga, rzucam jeżem.